Siemaneczko, z tej strony AndryŚ, no i lecimy przygodę dalszą, kontynuujemy naszą dalszą przygodę, jeżeli chodzi o Seven Days to Die. Szybciutki, krótki odcineczek, polecimy sobie troszkę, poszperamy po niektórych miejscach, bo w następnym odcinku będę chciał zabrać, będę chciał zabrać, będę chciał po prostu zmienić miasto, zmienić troszkę otoczenie. Dobra, polecimy sobie tu. Tam byliśmy już, z tego co widzę. Dobra. Da się? A, to tylko tak się wierzę, no dobra. Tam mamy kościół. W tym kościele nie byliśmy, z tego co widzę na mapie. To wlecimy sobie do tego kościółka. Tu mamy ptaka. Dobra. Gdzie jest ten ptak? Coś mu nie wyszło. Dobra. Dobre, tak spaść. Ktoś gdzieś tu idzie. Nie wiem, czy słyszycie, bo ja słyszę gościa. Dobra, najwyżej zawału dostaniemy. Tu mamy puste, tu szafeczka jakaś. Dobra, tu mamy jakąś szafeczkę. Ajajaj. Dobra. Tutaj mamy pusto, pusto. Z tej strony jakiś regał gdzieś był. Jest regał. Modyfikacja, jeżeli chodzi o, o lina, tutaj jakaś była modyfikacja liny. Tutaj mamy plecak. Nie ma tu nic w plecaku. W ogóle gdzieś są zombiaki, to tak, że tak powiem, dość z przytupem chcą się tu dostać.
Tu są za drzwiami. Tu są za tymi drzwiami. Tak, tak będzie lepiej, z tego co widzę. Gdzieś oni tutaj są. Ale ich bardzo słychać, naprawdę, dobra. Tutaj się światło pali, więc chyba mamy iść tu. Nie ma nic. Amunicja. Bierzemy. Niestety chyba nie zginął. A zginął jednak. Dobra, udało się. Tutaj nic nie mamy. Nic, jakieś zadanie, amunicja. Nie wiem dlaczego to tak jest, ale z tego co zauważyłem, to zawsze, yy, przeważnie zawsze w trumnach znajduję amunicję. Nie wiem, oni chowali trupy razem. Dobra, tu nic nie ma. Lecimy na szybko tu, tu, tu. Tu nic nie ma. Amunicja. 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 pięćdziesiąt amunicji do Glocka. Do pistoletu. Ładnie. Ładnie, ładnie. O. Jeden strzał, headshot, dziękuję, do widzenia. Kaska się przyda. Dobra, lecimy szybko. Ona na pewno nie padła. Gesslerowa to jeszcze wstanie. Nie, padła, patrzcie, na jeden strzał? Od kiedy to ta tak? Gdzieś oni tu są i to bardzo ich słychać, naprawdę bardzo ich słychać. Wiecie co, na szybko sobie to naprawię. Dobra. Poleciał. Bardzo ładnie. Dobra, tu nic nie ma, nie ma. Tutaj jakiś pakunek. Na szybko przelecimy.
To oni z dworu tam wchodzą. O, patrzcie. Patrzcie to. Dobra. Poleciał. Robimy tak. Ona tam niech rozwali to wejście. Idzie pan. Dobra, szybkie tutaj sprawdzenie. Ale to wszystko. Więcej nam jest rzeczy niepotrzebnych stąd. Dobra, szybciutko lecimy tu. Jest tu coś? Nie widzę tutaj żadnego zombiaka już. Dobra. Bo musimy lecieć tu. Tutaj mamy... Wybaczcie, jeżeli słyszycie, że pieski moje szczekają. Ale coś tam usłyszałem na dworze i dlatego to tak. Dobra. Dobra. Dynamity to na pewno bierzemy. Biurko. Dobra. Dobra. Dobra, lecimy szybciutko tam. Bo to jest tak, tu będziemy bo, bodajże mieli na strychu fajny pakunek. Tylko na ten strych jeszcze będzie trzeba się dostać i w ogóle tak. My tu mamy niestety, ale chmarę ptaszków.
I tak, mamy gdzieś... Y... Właśnie. Tą tutaj. Pannę. Nienawidzę po prostu tego, bo to jest krzykacz. I automatycznie, zobaczcie, zwołuje wszystkie zombiaki. Te, które są, bądź te, które jeszcze ich nie ma. One się dopiero pokazują. I zwołuje w dane miejsce i gonią nas wtedy. I muszę tak, tutaj wbić. Nie mam nic, tak więc muszę sobie tutaj stworzyć cztery. Dobra. Tutaj, żeby nie spaść. Teraz tak. Dobra, nie spadnę. Wskakujemy sobie tutaj. Zamykamy. Przerzucę tutaj sztucera i mamy tutaj taki skarb. Sprawdzimy tutaj. Dobrze, to sobie użyjemy. Bandaż nam jest niepotrzebny. To też nie. Dobra, no to co, lecimy. Ajajaj. W ogóle tak, my mamy punkty umiejętności. Zastanawiam się, czy tutaj coś nie dać. Z szabrownika sobie damy. Przyda nam się punkt umiejętności. W ogóle tak w siłę nam się przyda tutaj punkt umiejętności. Dobra, i super. Elegancko. Sprawdzimy, co tutaj jest. Nic, chociaż tak, wiecie co? To sobie na szybciutko, szybciutko sobie zjemy. Zawsze coś tam tej wytrzymałości nam się zwróci. Dobra. Dobra, tutaj na szybciutko też to sobie zjemy. Ok. Tutaj nie mamy nic. I tutaj musimy zhakować, złamać zamek. Zobaczymy, czy nam się uda. I co my tu mamy? Mamy włócznię, szósty poziom. To ma szesnaście obrażeń, to ma siedemnaście. To na pewno bierzemy. Bierzemy to, to. Yy. Czy ja mam lunetę tutaj tak zmodyfikowaną? Mam już, tak więc to nam jest niepotrzebne.
Modyfikacja zgodna z maczugami. My maczugi nie mamy. Chyba nie mamy. Może w motorynce jakaś jest. Weźmiemy i weźmiemy. I tak. Yy, przeczytamy sobie, przyjmiemy. I jeszcze zobaczymy, czy to można. No i dobra, mamy misję. Ogólnie powinienem sobie zrobić i rozmontować to, abyśmy mogli dostawać właśnie takie coś jak kute żelazo, kutą stal. Ale tak, teraz aktualnie nie jest nam to potrzebne. Więc my sobie polecimy szybciutko dalej na motoryneczkę. Ja gdzieś tędy schodziłem. Teraz tak, ja tak, słyszę tutaj pełno zombiaków. Dosłownie wysyp tych zombiaków tutaj słyszę. Dobra, jeden strzał, jednego nie ma. Idziemy po motorynkę naszą. Tutaj expa poproszę. Tędy wbijali się, patrzcie. Wszystko potuczone. I tędy się wbijali. Ej, ja tego tutaj bardzo dużo słyszę. Naprawdę słyszę tego wysyp tutaj. O, kutą stal bierzemy, bo to do samochodziku będzie nam potrzebne. Dobra, no to co? Lecimy jeszcze szybciutko jeden domek jakiś. Fajna lokalizacja, czy może poskoczymy sobie misję zrobić? Co wy na to? Tutaj. Jak sądzicie? Lecimy sobie misję zrobić. Zrobimy misję, tą szybką. I w następnym odcinku będziemy widzieli się już w drodze do nowego miasta. Ja między odcinkami troszkę tutaj poszabruję. Postaram się zdobyć tutaj jakieś fajne rzeczy. Kuto e, żelazo, kutą stal. O, to będzie tutaj, to miejsce. Nie, dobra, jeszcze dalej. Tutaj jest ta misja, dobra. No, dobra, gotowy jestem.
No i teraz muszę pode-, po-, porozmawiać z handlarzem. A handlarza mamy... A handlarza mamy... A handlarza mamy... Gdzie my mamy handlarza? Gdzie my mamy handlarza, co? Gdzie my mamy najbliższego handlarza? Bo ja tutaj tego pana handlarza nie widzę. On w ogóle gdzieś tutaj na mapie powinien być. Ale ja go tu w ogóle nie widzę. To jest je-, moja... Nie, nie widzę tego handlarza tutaj. Dobra. Wiecie co, za-, zawijamy do bazy. Ups. Dobra. Tędy. Lecimy do bazy. I będziemy kończyć. Kolejny. Bum, brawo. Już niedaleko jesteśmy. W ogóle ta motorynka to jest najlepsza rzecz, jaka mogłaby, jaka mogła nam się tutaj przydać. Skoczymy sobie na pewno do pierwszej bazy po rzeczy, bo tam w pierwszej bazie mieliśmy skrzynkę z jakimiś tam rzeczami, to na pewno skoczymy do pierwszej bazy. I następnie polecimy też do tej drugiej, takiej małej, co mieliśmy tam. Dobra. No i co? Mamy to, chowamy. I mamy tak, kutej stali mamy trzydzieści, a żelaza mamy czterdzieści dwa. No i dobrze, amunicji troszkę też mamy. Do tego i do tego nam się zost-, to zrobimy tak. Dobra, maczugę mamy tutaj. Mogliśmy ten łańcuch wziąć. No, mogliśmy wziąć ten łańcuch. Dobra, tutaj mamy świder. W ogóle, jak ten świder działa? Bo ja jeszcze nie sprawdzałem. Aha, dobra, potrzebuję paliwo. Paliwo na pewno mam. Nie, tu to w motorynce. Na bank mam paliwo, widzicie. Dobra. Ła, no panowie. Super sprawa. Nie sądziłem, że to tak fajnie działa.
W ogóle tak, leci fajnie. A chcę zobaczyć, czy to działa na zombiaka jakiegoś. Chcę zobaczyć, czy to będzie działać na zombiaka. Podjedziemy szybko do zombiaka jakiegoś. Zaraz gdzieś tu znajdziemy coś. Dobra, wiem, że jest mi gorąco, okej. W ogóle muszę znaleźć jakieś ciuchy, aby unikać tego gorąca. No i gdzie jest? Tu gdzieś? Tu na górze będzie, patrzcie. Nie no. Naprawdę to aż tak fajnie działa? No, czyżby to była moja nowa broń, co na zombiaki będę miał? <laughs> Nie no, naprawdę. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Tu nic nie ma. Wow. Wow. To była szybka, szybka śmierć zombiaka. <laughs> Dobra, motorynka jest. Boziu, nie, sztucera zostawiam. To, to, to i chowam. No i dobra, słuchajcie, żegnam się z wami na dzisiaj. Jutro wlaku-, wlatują Pokémon Revolution Online. Yy, I ja między odcinkami sobie tutaj w Seven Days to Die poszperam jeszcze troszkę po domkach. Yy, poszukam kutej stali, kutego żelaza, bo będziemy się zabierali powoli za tworzenie samochodu. No i co? No i widzimy się w następnym odcinku już w podróży do nowego miasta. Tak więc piona, trzymajcie się i na razie.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.